Witam was bardzo serdecznie z tej strony Fikusek, to jest kolejny odcineczek z gry Fallout. W poprzednim odcinku zakończyliśmy tutaj naszą przygodę, więc jeżeli ktoś nie oglądał, zachęcam, link w opisie. Tak samo można subskrybować, lajkować, komentować, wiecie, możecie robić wszystko. I tak, tak naprawdę w dzisiejszym odcinku postanowiłem, że zakończymy to, co mieliśmy, czyli zrobiliśmy tutaj misję. Kurwa, co to jest za jebana tekstura? Brzydka. No, w poprzednim odcinku właśnie zaczęliśmy tą misję, ją skończyliśmy, a dzisiaj chciałbym oddać tego questa oraz oddać innego questa. Zobaczymy, co dostaniemy, jakieś może inne misje, jakieś coś tam. I później bym pogadał sobie z Nickiem, jakąś bardziej misję fabularną. Poprzedni odcinek to był moim zdaniem katorga, dramat i w ogóle, więc jeżeli nie oglądałeś, a chciałeś, no to mówię, wbijcie, link w opisie i git. A wczorajszy odcinek, który nagrałem, który wstawiłem o tej piętnastej, to był odcineczek, który dokończał jeszcze odcinek, to wstawiłem też wczoraj, ale o, o ósmej, nie? To jest taka jakby trylogia tego statku, można powiedzieć, bo dopiero teraz za, ten, zaczęliśmy na tym
Outstanding work at Fort Strong.
So, what happens at Fort Strong now?
statku się bawić i trochę ciężko jest, wam powiem.
Paladin Danse is supervising the transfer of the Fat Man warheads to the Prydwen.
Poprzedni odcinek to był masakra, najtrudniejsza misja, nie?
They'll provide quite an edge to our arsenal.
Zobaczymy, co teraz dostaniemy.
I've also ordered a detachment to occupy the location and use it as a staging area to protect the eastern side of the airport. All in all, you handed us quite a valuable location.
It was an honor fighting for the Brotherhood.
I'm glad you feel that way, because our mission here has only just begun.
Okay, tam mogliśmy w sumie mu <laughs> powiedzieć, że wolimy instytut.
In order to bring the Institute to its knees, we need to use every weapon at our disposal. I try to supply my soldiers with the best. That's why I'm giving you these. Signal grenades can call a vertibird to your location when you need aerial transport.
Ten sygnałowy.
Simply throw one to the ground, and the vertibird will hone in on the unique electromagnetic smoke it emits. Once you're aboard, use the map on your Pip-Boy to interface with the pilot's navigation system, so he'll be able to take you wherever you need.
Okej.
The best weapon for survival out here is a pocket full of caps.
Signal grenades are usually reserved for our paladins. In your case, you should be grateful that I'm making an exception. Now, I'm sure you're aware that Fort Strong was simply the first step towards the liberation of the Commonwealth.
Mógł dać kapsla.
An even greater task lies ahead.
To w lewym górnym rogu <laughs> dziwnie wyglądało, jak to na co patrzyłem, nie wiem czemu.
By now, I'm sure you've deduced that our arrival in the Commonwealth wasn't coincidental. We're here because of a unique energy reading recorded by Paladin Danse's recon team, according to our scribes.
Jakby to było coś innego.
The reading indicated a level of technology that only the Institute could achieve.
Okej, więc te kapsle w sumie są ciekawe, choć to jest coś podobnego jak te flary, co nam dał ten pierwszy jakby nasz szef, czy coś ten, wiecie.
The moment this information came to light, our mission became clear. The Institute, and everyone responsible for the Of the synths must be eliminated at all costs.
Ten z tą bronią taką laserową, co się jarałem na początku.
To accomplish this goal, we need to locate the Institute's headquarters.
Choć kurwa nie wiem w sumie czy to nagrałem. <laughs> Dobra.
I've had our scribes meticulously searching the Commonwealth, but they've come up empty-handed.
Na pewno znacie go, bo trochę oddałem mu questów, choć nie chcę mi się ostatnio w niego grać. Wolę tutaj się bawić. Jestem do dyspozycji, zawsze napierdalam jakieś inne.
Anything you need, Elder. You just say the word.
I want you to get out there and become our eyes and ears on the ground.
Idźcie w teren, bądźcie naszymi oczami i uszami.
You seem to have a vested interest in locating the Institute before we met, so I'm confident you'll travel in the right circles.
Więc to tyle w sumie. Myślałem, że kurde dostaniemy coś. W sensie niby spoko, dostaliśmy jakąś rzecz, jakąś podwios podwózkę.
If you discover a way in, I need you to report it to me immediately.
Jakieś wsparcie może.
Any questions, Knight?
Could those mysterious energy readings that Paladin Danse's recon team detected be related to teleportation?
The level of technology that the Institute possesses is far beyond our own, so we're not certain. However, that would explain why the readings are so random and short-lived.
Chciałem w sumie zobaczyć sobie, jaką odpowiedź dostaniemy, jak kurde byśmy powiedzieli, że Instytut lepszy, ale
I'll have our scribes focus on improving our scanning techniques to learn more. Anything else you wanted to ask, Knight?
to jest tyle pierdolenia, że mi się nie chce.
Aren't there any pre-war records about the Institute that might help us?
Nie ma żadnych.
Our records indicate that the Institute was born from the remnants of a pre-war educational facility, the Commonwealth Institute of Technology. The ruins of the facility are at the center of the city, but we've already searched them thoroughly. The location appears to have been abandoned long ago, so it appears that the trail ends there. Anything else, Knight?
Dobra, brak pytań, gościu, i lecimy.
Not right now, Elder.
Nie chce mi się tutaj czekać.
Very well then. Dismissed.
By the way, jest to mój odcinek drugi, który nagrywam w ten sam dzień. Ja wstawię go w innym innym dniu go wstawię, nie?
Delta sequence.
To nie będzie dwóch odcinków naraz. To tak. I nagrywam to właśnie dzisiaj. Jutro nagram dwa kolejne, żeby na weekend były, a na weekend sobie solo będę eksplorował lokację. Nic tam ciekawego pewnie nie będzie. No i kurde.
You haven't lived until you've tipped a Brahmin bird.
No i kurde, co chciałem jeszcze powiedzieć?
Now that's a challenge.
Proctor?
It sounds like we owe you our gratitude for wiping out those monsters at Fort Strong.
O, kutasie.
Now, did you have any documents for me? Or perhaps you were interested in aiding a research patrol?
Czy mamy dla niego jakieś...
I found some technical documents for you.
These aren't technical documents. I don't have time for games, soldier.
Kurwa.
Come back when you've decided to take your duties more seriously.
<laughs> Gościu. Gadasz. Myślałem, że jakieś podniosłem i temu tak powiedziałem. Siema. Czekajcie, mogę gra- gadać sobie tylko z tym ziomem? Nie ma nikogo innego? Ciekawsze postacie niż taki jak Fajfus.
Yes?
Właśnie dwa odcinki temu z nim zacząłem gadać.
With the Brotherhood behind us, we'll never fall.
Kurwa mać. Mogę tu ukraść. Co się stało? Ty, weźmy szybki zapis.
If you find any technical documents, you should bring them to Proctor Quinlan for analysis.
To jest.
<laughs>
That's what I call locked and
To się spodobało. <laughs> Co? Jak ci się podoba, że kradnę kurwa itemy z waszej akcji, no to zajebiście.
Joining our cause was the wisest decision of my life.
Dobra, jaką misję dostaliśmy? Kurwa, jak to dziwnie wygląda. Otwórz swój osobisty schowek. Kurwa, ale gdzie? Czekajcie, tu ten parówczak coś jest. A nad nim też coś się dzieje. Tu są schody jakieś. Nie, a, są schody. Kurde, to jak mam tam się dostać?
Lost the com.
Okej, jestem, tutaj są schody po prostu na górę.
Proctor Ingram said tested yesterday.
Tu coś się dzieje. Okej, zajebiście, ukończ swój <laughs> osobisty schowek, coś tam, coś tam, bla.
Just...
Don't.
Okay, sure.
Okej.
Firing.
Więc misja jedna wykonana, ale to było...
Due to a buoyancy regulator? I can guess. Everything holding together?
Don't get smart. You
Trust me,
Co robisz?
want to see the Brotherhood's greatest
you know.
Good.
warship brought down by bugs?
Uh, firing. All right, all right. Just don't tell Ingram, okay?
Okej, więc teraz sobie trochę pobiegałem po tym, nawet sobie z tym Maksimem, Maksamem, nie wiem jak on ma na imię, kurde, nie jestem dobry w imienach i pamiętania ich rzeczy, ale no, <laughs> nic do mnie nie gadał, nie, że zarąbaliśmy im właśnie,
Served years. Had enough of mine and his foolish ways.
kurde, jedno z tych ich itemów, nie, więc spoko, z takim itemem pójdę sobie, kurde, na misję. Postanowiłem, że zaczęliśmy tak, że ja w sensie zacząłem tak gadać o takiej misji, co jest tutaj, która jest popierdolona, nie? Jak nią robiłem sobie przed odcinkiem, jak dobrze pamiętam. Więc postanowiłem, że zajebiemy <laughs> to coś, kurde, tam pójdziemy, nie? Może z tym będzie łatwiej. Teoretycznie powinno to mieć więcej H P, pancerza i tak dalej niż, kurde, normalne życie. A skoro, że tam jest dosyć trudno, to nie powinniśmy się aż tak wyjebać. Okej, tu są te gówna. Właśnie nie pamiętam, czy ja to nagrywałem, czy nie. Postanowiłem, że po tym pójdę sobie, kurde, ten zrobić misyjkę z Nickiem, pogadamy z nim. Zobaczymy, co tu się będzie działo. Ja wiem, że tu będzie rozpierdol. Tu jest to S A S. Super mutant. Coś biegnie. Kurwa. No to ile ma H P? Okej, dwa heady. W tej głowie nie ma. Ten tam z dachu napierdala, nie? Więc...
Teoretycznie powinienem zmienić sobie broń. Nie napierdalać. Ale w sumie teoretycznie dobrze nam idzie. Coś napierdala. Nasi są. Kurwa, ale ja tak nie zrobię tego, muszę jakąś broń mieć lepszą, czekajcie. Strzelba spoko broń, polecam. Magda Gessler. Nie no. Kurwa, to też jest cipowate jakieś. Jakiś damage zero. Już wtedy chyba wolę biec. Skąd do mnie walą? Nic nie widzę. Kurwa mać, no skąd? Super mutant rzeźnik. Taki z niego rzeźnik, że kurwa mu H P nie schodzi. Dobra, nie wiedziałem, <laughs> że to się nawet nagrywa, nie? Okej, teoretycznie chyba jest wszystko już git, bo do nas nic nie wali. To sobie uciekło. To kurde. Okej, to nawet tacy ludzie byli. Tylko nie wiem, co ja muszę zrobić w tej misji. To jest skończone? Podążę za sygnałem S O S, rozejrzyj się wokół instalacji satelitarnej. Okej, więc tu coś się dzieje jeszcze. Okej, tu jest też jakiś pancerz wspomagany, kurwa mać. To jest. Nie możesz tego zrobić, korzystając z pancerza jednego. Jak się z niego wychodzi? Dobra, postanowiłem, że jednak zostanę w tym, bo ma hełm i w sumie to nie jest nawet mój pancerz, tylko kuźwa tamtych ludzi, nie? Okej, odpaliłem sobie radio z tym S O S-em. Oczywiście w tym Deep Boyu, czy jak to się tam nazywa. Kurde, musimy szukać, gdzie jest to S O S. Tu na tym ma. To jest sześćdziesiąt pięć i pół. I nie brzmi mi to jakby.
siedemdziesiąt pięć procent. Teraz głośniej to idzie. Nie, tu? Kurwa, też sprinta nie mam. siedemdziesiąt dwa. Ja myślę, że to może... Nie kumam. Jakby nad nami może? Tu? W domu? Maybe? Tak z, z góry patrzyłem, że to się dzieje na tym. To jest. What the fuck? To co no? To emiter w sumie. Ale... Kurwa. To chuj on by tu leżał. Okej, przesłuchaj taśmy skrypty Falisa. Jakiegoś Fajfusa. Taśma. A to jest nieśmiertelnik, kurwa.
Ah, this is Ferris. It's been two hours since the Paladin left. My leg. I can't staunch the bleeding. Uh, the bullet must have hit an artery. Brandis, if you get this, I hope you made it back to Aztlán in time.
No, był.
There was nothing you could do for me. Ah, get to the bunker up north. You'll survive. That's all that... Uh, all that matters.
Mam jeszcze inny sygnał alarmowy, ale one są tutaj, czy jak? Możemy. Weź palmę, kuźwa, ale tu. Nie, radio. Nie ma nic. Okej, ale komu ja to mam w sumie powiedzieć? Tam coś wspomagane to jest, no spoko. Okej, tu jest zdobądź dokumentację techniczną dla tego typa. Nie wiem, kurwa, jak mam to znaleźć? Tutaj nie wiem, co też się dzieje.
Okej, odpowiem wam tak. Nika zaczniemy w następnym odcinku, a teraz pójdziemy napierdalać się. Jak mamy to gówno. Tylko jeszcze idę od-, odstawić jakieś itemsy. Może podczas skoku jest skoku. Pierdolę, że tak coś tu jest w tej grze. Okej, jesteśmy. Oddałem dużo itemów. Zobaczyłem, czy mogę jakieś umocnienie zbudować, ale jednak się nie okazuje, że nie mogę. Ech, tak ja kocham tą grę, nie? Że zawsze mi coś zabraknie, kurde, do tego zbudowania, więc temu tam sobie postawiłem w sumie skrzynki i dużo dosyć skrzynek mam. Potrzebuję jakąś jedną zębatkę, jakieś gówna. Wiedziałem, żeby zbudować jakieś dosyć dobre działo. Ale kurde, mi się teraz nie uda. Dobra, jestem dalej w tym kostiumie, kombinezonie został tak zwał, choć tunel, gówno. Okej. Jak mam być szczery, to nie orientuję się, co mam zrobić, ale obstawiam, że właśnie to jest to. To już właśnie kiedyś w sumie byłem. Nie powinno być problemu. Jaką mam broń? Chciałbym tego shotguna. Faktycznie, bo jest spoko. Jeśli to jest ten shotgun, to możemy normalnie wejść. W tych tunelach też byłem. Kojarzę to miejsce jak chuj. Może raz weszłem tu przez przypadek. Bym się nie zdziwił. Czasem, no, z początku grania to wchodziłem w każdą lokację. Okej, ta muzyka była ciekawa. To jest dziwne, trochę creepy. Hmm. Ciekawe. To nie wiem, co to uderzyło w nich. Ja mówię, kurde, zagramy przerażę czasem, nie? O, tak samo jak w to wchodzę sobie w teksturę. Okej, jakie jest dokładne zadanie tutaj? Czy to miejsce osiemdziesiąt dwa, jedenaście? Dobra, nikt nie pytał. <laughs> Nie no. No to po prostu oczyścić tunel. Później oddamy dwa questy. Hmm. No mam zbagowaną rozdziałkę. To ciekawe wygląda. Kurwa, ten co się rzucił. Cię wypierdolił aż kutas. Dobra, siedemdziesiąt procent mam na to, że zabijemy, więc nie jest to trudne. Kurde, trafił. A ten shotgun jest mega. Moja ulubiona broń.
Jeszcze nie wiem jak... Tam coś wybucha samo z siebie. Jeszcze nie wiem jak nazwać ten odcinek, czy to... O kurwa, nie mam dasza. Skoku. Czekaj. To jest ludność? Taka ludność, że nas nienawidzi. Ale spokojnie, my tu, kurde, w porządnym, koksowym dziale. Układ scalony, moduł namierzania. To może się przydać w sumie, teoretycznie. W jakiejś misji. Okej, tu jest wyjście. Więc teoretycznie jest to terminal. Weźmy to, użyjmy. Kierowanie wieżyczkami, ale to jest pewnie ta jedna wieżyczka, co? Dezaktywuj. Wyłączania. Nie wiem, kiedy to się wyłączy, nie wiem kiedy, kurwa. Mam to wyjść z tego, więc teraz sobie wyjdę. Dupę z tym. Okej, tu jest gdzieś wyjście. Z tej strony tego tunelu, ale my nie ukończyliśmy tej misji, prawda? Oczyść ten teren. Brak zasilania? Co? Przytrzymaj co? Nie wiem, co tam kurwa pisze, no. Nie wiem, czekajcie. Zrobię sobie... Ja postanowiłem, że zresetuję gierkę, ponieważ nie widziałem na swoim ekranie w ogóle, co się dzieje, nie wiem. Często tak mam, ale kto oglądał całą serię czy coś, to tam... Albo kilka filmów, Jezus, nie umiem się wysłowić już teraz. No to wie, że mam takie błędy, że po prostu mi ucina prawą część i celownik mój, jak zoomuję, oraz celownik gry jest w ogóle gdzieś indziej. Okej. Trzymaj E. Aha, brak zasilania i po prostu, kurwa mać, musimy porzucić nasze arcydzieło bez zasilania. Spoko, ale powinniśmy dać radę normalnie. Okej, więc co tu powiedzieć? Mamy misję, kontynuujemy ją. A ja kurwa enemy nie widzę. Czekajcie, ja poprzednim razem biegłem tędy. Weźmy teraz tędy. Tu, tu martwy. Tu jest mina. Czekajcie, ja mam w chuj mało H P. Nie wiem jakim grzybem. Mi daje radę. Jest jakaś rzecz, co mi nie daje rady. Teampak niby. Miny. Kurwa mać. Nie lubię tych tunelów. Skąd mam wiedzieć, gdzie są enemy? Oprócz tego. Bo było zajebiste.
Okej, dobrze, że z, z Simpagów użyliśmy. Ale ma wylew, ale ma wylew. Dobra, zginiesz. No bliżej się nie dało podejść. Co kurwa? Dobra, myślałem, że on żyje dalej. Ła, kurwa. Weźmy to, weźmy od niego, bo to są ciekawe itemy. Okej. Teoretycznie było to trudne. Z drugiej strony szkoda, że nam się to skończyło. Dobra, tu jest promieniowanie trochę. Mogę się tego domyślić, skoro hmm, on też promieniował. Okay, wyjdźmy stąd, oddajmy questy, zobaczymy, co się będzie działo dalej. Bo w poprzednim odcinku skończyłem questy od tej dziewczyny, co mi dawała questy. A teraz od tego chłopa właśnie to było. Albo na odwrót. Nie pamiętam już dokładnie, kto mi dawał. Chyba chłop mi dał te czujniki. Kur... Nie. Chłop mi dał chyba tą misję. No, wpisał chyba Riley. Jakieś tam innego. Dobra. Nie wiem, ile to będzie trwać ten odcinek, więc gościń do skryby Hylan. Ja nie wiem, co to znaczy, ale wiem, że muszę tam iść chyba oddać questy, z tego co wiem, bo ich na tym statku nie widziałem. Kurde, nie pamiętam, czy oni za mną szli. Jak nie, no to trudno, tą Hylan zrobimy, nie wiem, co to jest, ale się zgłosimy do nich. By the way, jakby ktoś się mnie pytał, jaka część jest lepsza niż ta, ta czy siedem sześć, to zdecydowanie ta. Ciekawsze te misje. Choć na tym samym działają. Idź tam, idź tam. Ale jakoś lepiej mi się to gra. Okej, okay, tu jest ten ziomo.
Ad Victoriam, sister.
Bandyta. Ad Victoria siostra, dzięki, dzięki. Choć jestem chłopakiem, teoretycznie, nie? Ale w grze no jednak jesteśmy babą. Się dziewczyną. Żeby nie było. Okej, napiję się. Już nie robię jakichś cięć. Nie chcę za bardzo. W poprzednim odcinku trochę za... Się trochę za dużo.
If Elder
Pokaż robi.
Liberating the Commonwealth
Mason ordered me to follow him
Well, look
is a huge
to the gates of hell,
Czemu kurwa każdy do mnie
who's back.
I'd be the first
gada?
Take it that area's
We'll get the job
one to kick them
clear.
done.
open.
Ja pierdolę.
Am I getting rewarded for this?
Danse has authorized me to reimburse you.
Affirmative.
That's what I like to hear. There's plenty more locations out there that need clearing.
No i git. Nie lubię tego typa, ale spoko.
If you need time to regroup, take it.
W ogóle nie lubię zobaczyć postaci z tej gry.
If you're ready, let me know.
Mogę zacząć kolejną.
I'm ready.
Roger that. Here's the latest target area.
Niby mogę zapytać się, o co dokładnie chodzi i tak dalej, ale to jest moim zdaniem trochę takie
I don't want to see your face until that place is clear.
Drawing something of interest.
przedłużenie.
Lancer Captain Kells is one of the finest officers I've ever had the pleasure of serving under.
Z drugiej strony niby to jest taka fabularna część, co nie?
Wish I was back at H Q.
How's that search going?
Siemaneczko.
I feel a lot safer with the Prydwen hovering
Were you able to find the artifact?
Czemu kur...
over my head.
Gada?
Here it is.
Great. I'll get this documented and ready to send off. Here, there's still plenty of undiscovered tech out there. When you're ready for more, just say the word.
Jakie to jest jakieś chyba takie, wiecie, nie?
What do I have to do?
Simple tech recovery. I give you a location, you find the tech and bring it back here.
Affirmative.
Good. You've got the area on your map, so move it.
To jest to samo, nie? To są takie bonusowe misje w sumie, takie trochę przedłużacze. Pan krwi, Great Mass, zdobądź ten czu-, czujnik przepływu. No kurwa, no cały czas chce ten czujnik, nie? Nie wiem. Ja wychodzę stąd i nie wiem. Może jakąś jeszcze misję zrobimy. Okej, wyszedłem stąd i tak, na pewno obiecuję już wam, że w następnym odcinku będziemy się bawić tutaj. Tu będziemy się prawdopodobnie bawić na tym morzu, więc trochę będzie... O, tu pan coś oczywiście. Oraz pogadam sobie z Nickiem, ponieważ z drugiej strony ciekawi mnie to zakończenie, co nie? Ponieważ nie wiem, czy ta gra ma dwa zakończenia, że jedno zakończenie z tymi bractwami, a drugie zakończenie z tym właśnie Nickiem oraz szukaniem Seana. Ale w sumie te fajnie by było zrobić coś kolejnego, nie? A nie ciągle to samo. Okej, zobaczmy sobie te miejscówki. Jedna miejscówka jest tu, pan krwi, zdobądź w tym miejscu przedmiot, ten czujnik, a druga lok-, tu? Prawdopodobnie tak. Obok tego jest ten nick, więc w sumie teoretycznie jutro można z tym nickiem pogadać. Jak się zobaczy, to jeszcze możemy tu pójść. Przy drodze. Tak to można w to miejsce. Trzeba tutaj na te bagna wejść. I z tych bagien pójdziemy jeszcze tam. Bo jak widać jest to dwudziesta siódma minuta. Można sobie trochę jeszcze pozwolić na jakąś kolejną misję. A właśnie jutro byśmy tego nika ogarnęli. Tak. Tu mamy czarny ekran.
Okej, nie wiem. To było dziwne, miałem czarny ekran. Ale już wracamy do normy. Dobra. Tutaj wiem, że się dzieją złe rzeczy. Okej, gdzie muszę iść? Tu w lewo. To jest prawdopodobnie tam. Prawdopodobnie to jest tamta kropka, która nam pokazuje. Yy, szczerze, dawno mnie tu nie było w tym, w takich lokacjach, tych górnych. Bardziej się krążyłem wokół właśnie teraz tego dołu, tego Diamond City, bardziej tego centrum miasta. Teraz jest wypizdowe trochę. Super. Szkoda, że bez, <laughs> bez kurde tego sprzętu, ale nie wiedziałem, że tam jest bateria. By the way, kurde, jakbym miał taki pancerz, bym go wykorzystywał w nagłych wypadkach, jak widzę, że ta misja jest naprawdę popierdolona. Ale z drugiej strony przecież to jest tyle roboty nad takim czymś, przecież to i trzeba i energię, i kurde naprawiać to pewnie metalami jakimiś i elektroniką. To jest pojebane. Ja tak nie lutuję, żeby aż kurwa mieć tyle itemów, żeby to utrzymać w ogóle, nie? I nie wiem, jak się zasila. By można było ogarnąć jakiś sprzęcior. Mamy niby trzy takie, z, co wiem, gdzie są te, te kombinezony, nie wiem, jak to nazwać. Okej. Bili mi się na pokój. Jesteśmy kurwa gówna. Pierdolę. Nie lubię latających stworzeń w tej. Wiecie, ja muszę tu wejść. Gdzie jest wejście do tego? Kurwa. Jest paskudny, ja pierdolę, jak ja nie lubię owadów. Języku to bandzi. Duży procent na trafienia mam. To jest. Pierdalej.